Nie ma co gadać, że każdy z nas prędzej czy później nabywa tej świadomości, że sam jest architektem swojego życia. I to, co mamy w życiu, to nie dlatego, że właśnie tam rodzice nam wylosowali, czy miałem takie czy inne dzieciństwo, czy moje małżeństwo jest właśnie takie czy inne, czy moje rodzicielstwo jest takie czy inne, czy mam robotę taką czy inną. No i zawsze się za jakiś parawan tam możemy schować, ale tak naprawdę Bóg dał nam w nasze ręce możliwość stwarzania, konstruowania, planowania, weryfikowania i tak naprawdę budowania też naszego życia. Czytaj, że no ten wielki architekt tak naprawdę podzielił się nie tylko swoją architekturą, patrząc na to, co za nami wyrasta, co przed nami wyrasta, co ludzie nam w dziedzictwie narodowym pozostawili również w naszym kraju, w tych naszych małych ojczyznach. I ja tego się na przykład coraz bardziej się nie tego, tylko tego doświadczam tutaj na Warmii, gdzie na jakiś czas jestem. I jara mnie to na potęgę, mnie jara i ta przyroda i to wszystko, co się dzieje. A dzisiaj miałem taką ciekawą niespodziankę w okolicach świeżego popołudnia, że dowiedziałem się, że miejsce, w którym przychodzi mi sprawować systematycznie Eucharystię, jakoś mija mnie od roku, ma swoje takie niuanse, o których tak naprawdę większość z nas tutaj przychodząc nie kuma i nie wie. Mianowicie, tak mnie zaskoczyła pewna architektura, ponieważ spotkał się ze mną pan, który bada w całej Polsce wszystkie gotyckie i nie tylko gotyckie świątynie, w których, ciekawostka, wbudowane są młyńskie koła. I właśnie przed chwilą się spotkaliśmy i poczęstował mnie taką sytuacją, w której kompletnie ignorancko nie byłem świadomy, że w tym kościele w Rogiedlach, w którym teraz przebywam, w parafii, w której częściowo też jakoś tam przychodzi mi być, są wmurowane 4 koły młyńskie. I żeby nie być gołosłownym, zobaczcie tutaj z tyłu, nad mą głowicą, tą łysą pałą, z tyłu jest tak, jeden oryginalny młyński taki właśnie krąg i połowa drugiego. I to są oryginały, które rzeczywiście mieliły ziarno, jak życie, jak codzienność. Jest jeszcze jeden ciekawy i to też oryginał, okazuje się, że nie półfabrykat, czyli nie tylko wyciosany po to, żeby gdzieś tam go wklepać, ale tu przy samiuśkiej ziemi, nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale spróbujmy. O, tu przy samej ziemi, to co widać tutaj, to jest oryginał też, o czym też świadczy taki mały tutaj wydaje się ten ubytek. O, tutaj ten ubytek na dole, pozdrawiam serdecznie. Ten ubytek na dole, czyli tu w poprzek szła taka metalowa klamra, w którą zapinano też jakoś to koło młyńskie, które by tam miało potem funkcjonować. Tak przed chwilą rozmawialiśmy z panem Dariuszem Brykałą, który jest, zdaje się, hydrologiem, można go tam odnaleźć i będzie przygotowywał na 8 tu taką dosyć dużą, grubą imprezę naukową, ponieważ zjadą się ludzie z całej Polski, żeby trochę popatrzeć na to nasze unikatowe warmińskie, wydaje się, małe zabudowanie, takie wiejskie, niewiejskie, ale taka architektura, która pozostaje pewnym znakiem, że ktoś to kiedyś wymyślił, ktoś kiedyś miał cel w tym, żeby to się znalazło. Jaki? A proszę dochodzić, taka zajawka, taka niespodzianka z dzisiaj. Ja natomiast korzystając z tej architektury, tak sobie myślę co do architektury dzisiejszego słowa, które nam Bóg daje, to żeby to rozkminić, rozkodować, co jest fantastycznym też zamysłem Boga, tylko jak to zaadoptować do naszego życia, tak? Się zastanawiałem, no po co na takiej wysokości te koła młyńskie wklejone, czemu to ma służyć, to pytam się tego pana, no skąd to się tutaj wzięło, nie, panie Darku? Czy jakiś młyn był gdzieś z boku, czy coś? Mówi, niewykluczone, ale wszystkiego od razu księdzu nie powiem, żeby nie odsłaniać od razu całego rąbka tajemnicy. Więc to mnie oczywiście zajarało, z chęcią posłucham tych ludzi, których ponad 20 ma się tutaj zjawić, fachmanów i konserwatorów, i historyków sztuki, i zabytkoznawców, tak to jakby nowy jakiś neologizm tutaj potraktuję, żeby wiedzieć, gdzie się jest. Warto jest wiedzieć o takim kontekście, gdzie się żyje, w czym się jest, że ktoś przed nami wymyślił coś fantastycznego i pozostaliśmy jakby tego spadkobiercami. Ale do rzeczy. Mam taką znajomą, która poprosiła mnie kiedyś, kończąc swoją edukację na Politechnice Warszawskiej, właśnie na Wydziale Architektury, żebym się pojawił na jej obronie dyplomowej i dzięki temu wpuszcza mnie, żebym mógł zobaczyć ten świat, jak to wygląda. Na czym polegał jej dyplom? Otóż dostała kawałek Warszawy, po prostu jedną z dzielnic Warszawy, jakiś wyznaczony konkretnie teren i ma go zaadoptować i zagospodarować jak chce, na co tylko chce, co sobie wymyśli, musi zaprojektować, skonstruować, przeliczając przez wszystkie parametry konstrukcyjne, wszystkie prawidła fizyki, przez wszystkie prawidła konstrukcji i wszystko, co się z tym wiąże, żeby taka chałupa chociażby jak z tyłu powstała i nie groziła zawaleniem, tylko żeby była do użytku. Dorota sobie wymyśliła tak zwany Instytut Kubański, czyli miejsce, w którym ludzie w kontekście takim latynoamerykańskim będą mogli się spotykać i w tej kulturze, ale przede wszystkim, że jest tam też przestrzeń do tworzenia takiej kultury tańca latynoskiego, salsowego i z tym, co się wiąże. I miała konkretnie po prostu wyznaczoną działkę z góry, z drona, jakby zobiektywizowaną, gdzie to jest, umiejscowioną. Łatwo ją można było poznać i ciekawostka polegała na tym, że musiała jakby obronić ten swój projekt, patent, pomysł, jakiś koncept przed dosyć znaczną komisją fachowców. No i potem drugi egzamin, jakby druga część egzaminu odbywała się w innym pomieszczeniu, gdzie była jakby przepytywana z wszystkich lat, z wszystkich przedmiotów studiów. Dla mnie to było ciekawe akurat to, z tego momentu, że mogła coś stworzyć, mogła coś wymyśleć, musiała się jakby obronić i uwarunkować, dlaczego akurat tak i że to ma rację bytu, że potem ten projekt może wejść w fazę realizacji. I tak sobie myślę, że każdy z nas ma jakąś tam możliwość, jakąś działkę w swoim życiu dostał, nie tylko, że od rodziców, żeby się mógł wybudować i chętnie byśmy dzisiaj sobie pewnie dom postawili, o tym większość z nas jakoś tam marzy, żeby mieć swój dom, a nie to wymarzone M4 gdzieś tam w bloku na czwartym czy 10. piętrze, w zależności czy jest winda, czy nie ma windy. No ale zmierzam powoli do tego, że dzisiejszej Ewangelii jest dosyć takie mocne słowo: kto nie będzie miał w nienawiści. No i teraz oczywiście nam nie wypada mieć w nienawiści kogoś, coś. Nie wypada nam właśnie tak po katolicku, bo z jednej strony Jezus nam stawia drugą barierkę, jest taki trochę niekonsekwentny, mówi: miłuj swoich nieprzyjaciół, kochaj bliźniego swego jak siebie samego. I z jednej strony kochaj, a z drugiej strony kto nie będzie miał w nienawiści. No to o co tutaj chodzi? Niech się zdecyduje w którąś stronę. Rozkodowanie tego słowa nienawiść ma to do siebie tym bardziej, że tam jest ojciec, matka, syn, córka i są bardzo konkretne parametry, łącznie z tym, że nienawidzić samego siebie, a to też jest możliwe. Czasami sobie to pudrujemy i z jednej strony nie chcemy dać dojść do głosu tego, no bo nie wypada, to trzeba jakby wyszlifować, to nie może być kantów, żadnej drzazgi, nie może nic wystawać, nie może być żadnego pęknięcia w tym naszym życiu, no bo co opinia publiczna powie, jak cyzelujemy, jak to się sprzeda ci przed żoną, mężem, przed dziećmi, przed rodzicami i w tych wszystkich konstelacjach, jakie mam, przed chłopakiem, przed dziewczyną i wszystkie możemy sobie pod ten wzór podkładać dane nasze osobowe. Ale jak to dopuścić do nienawiści? Jak mi się tam czasami aż zagotuje, po prostu jak na ciebie patrzy, to... Bo szczególnie tutaj optyka Jezusa dzisiaj pada na najbliższych, z tymi, na tych, z którymi żyjemy i tym, którzy z nami żyją, no na nas też, tak? Nie wiem, czy się tak wprost zdarzyło kiedyś nienawidzieć, że ktoś cię tak potężnie zranił, tak cię ktoś doświadczył, tak cię ktoś wykiwał, żeby nie powiedzieć też zostawił, no, że aż się na samą myśl, na samo wspomnienie, aż się jeszcze gotuje, że to jest taka żywa, tętniejąca jakby żarem rana. No i to może być podstawa ku temu, żeby kogoś nienawidzieć, tak? Łącznie z tym, że jeszcze ja cię nienawidzę cię i nigdy ci tego nie wybaczę. Są kuluary wychowawcze tego, czyli że rodzice muszą się mierzyć z tym, że nie tylko te młodsze, ale zwłaszcza te dojrzewające osobniki, których tak naprawdę autorami jesteśmy my, bo z naszego ciała wyszło, jako z rodziców. No i teraz myśleliśmy, że to tak ładnie będzie i z jednego gniazda mogą być różne pisklęta i o tym już wiemy. I wydaje się, że ten sam materiał genetyczny, a tutaj Inaczej było z córką, inaczej jest z synem, albo odwrotnie. I z tym było świetnie, a tutaj same problemy od początku do końca. I teraz też można usłyszeć o sobie, tak, że no nienawidzę cię. No i to jest związane oczywiście też z tą przestrzenią, że dopóki karmisz dziecko tak, jak ono chce i spełniasz jego potrzeby tak, jak ono chce, no to w porządku, ale jak zaczniesz stawiać jakieś wymagania, albo zaczniesz je cyzelować, albo zaczniesz przycinać, tak jak winogrona w pewnym momencie, żeby tylko nie szło w badyle, żeby nie zdziczało, gdzieś tam tylko żeby była kiść tego winogrona na słońce, gdzieś tam i na dobry deszcz wystawiona, ale po to te wierzchołki wzrostu przycinamy, żeby gdzieś tam nie poszły byle gdzie, tylko chcemy je kontrolować, żeby to cały soczek poszedł i można było potem zmiażdżyć to winogrono i było z tego przednie wino. No czego oczywiście to winogrono ludzkie może nie rozumieć, dlaczego jest przycinane i będzie się burzyć aż do zakipienia naszej krwi, a nie dzieci. No i też wiadomo, że nie powinno się odgryzać czy odcinać ręki, która nas żywi, karmi, ale no bywa różnie i możemy mieć pokaleczone usta jakby w różnej i uszy, i serce przez to w różnych sytuacjach. Natomiast dylemat jest taki, jak sobie z tym poradzić, tak, że nas ktoś nienawidzi. I to może być taka sytuacja, że no, ktoś nas nienawidzi dlatego, że nie spełniamy czyichś oczekiwań, że nie spełniamy czyichś potrzeb, że się nie wklejamy w te oczekiwania, a nie jesteśmy od tego, żeby czyjeś oczekiwania w życiu spełniać. Mamy je brać pod uwagę i mamy być na nie otwarci i wrażliwi, ale dopóki to nie zabiera nam godności i dopóki nie godzi to w nasze zbawienie albo w czyjeś zbawienie. Takie mają być kryteria. I kolejna rzecz, to może nas ktoś znienawidzić, albo też możemy sami siebie znienawidzić ze względu na jakieś decyzje, które podjęliśmy w życiu. Takie czy inne, czy to one będą związane z tym, że po kilkunastu albo kilkudziesięciu latach życia z kimś, czy to w małżeństwie, czy w przyjaźni, czy w jakiejś innej bliskiej relacji, okazuje się, że no albo my, albo ktoś się po prostu wysypał, ktoś się wyłożył, po całości, po bruku leży, tak? Coś się potłukło, potem popękało, jakby konsekwencje są nie do odwrócenia czasami. Tak się przynajmniej w optyce czy w diagnozie naszego serca wydaje. Natomiast to nie wcale tak nie musi być, że ta nienawiść musi być czymś złym. Tak jak nie każda miłość musi być od razu cnotą, tutaj cytuję za Augustynem Pelanowskim, tak samo nie każda nienawiść musi być grzechem. W jakim sensie? Że Bóg nas dzisiaj, kierując w tym mocnym, takim piekącym zdaniem, że mam być w nienawiści, bo te wszystkie relacje, bo inaczej nie będę mógł za nim pójść i być jego uczniem, to znaczy nie mniej, nie więcej, że nie jesteś dla mnie wszystkim. Tak bym to dzisiaj zakotwiczył i tak bym to gdzieś tutaj w optyce takiej postawił, że nie jesteś dla mnie wszystkim. Bo zobaczcie, z jednej strony i zobacz, no jeżeli masz kogoś bliskiego, czy to będzie mąż, żona, dziecko, przyjaciel, przyjaciółka i powiesz mu, no jesteś dla mnie wszystkim.
No to tej osobie dajesz sznurki, gdzie może ciągnąć, no to nie możesz ode mnie odejść, nie możesz ode mnie wymagać, tak przecież jestem dla ciebie wszystkim. Jeżeli mi się sprzeciwisz albo zrobisz coś wbrew, nie wiem, moim oczekiwaniom, mojej woli, no to ja, wiesz, zabiorę ci trochę siebie, już nie będę już mógł być dla ciebie wszystkim. Czyli jesteś ode mnie zależny. A ta wolność, gdzie mogę powiedzieć komuś nienawidzę cię. Nie tylko, że nie boję się, że ta więź po takiej wypowiedzi się zerwie, że po takim wyeksplodowaniu emocjonalnym i nie tylko i słownym, i werbalnym, że to nie tylko poczekamy, no dobra, jakoś to będzie, no bo kurz po tej zadymie opadnie i wrócimy do normalności. Wcale tak nie musi być. Ale można na samym początku nie mieć ani tej przestrzeni, ani tej odwagi, żeby komuś tak powiedzieć. I mieć w sercu tą wolność, że no mimo, że jesteś moją żoną, mimo, że jesteś moim mężem, mimo, że my mamy razem dzieci, że mamy razem kredyt, że mamy razem dom, który budowaliśmy przez lata, nie tylko ze ścian, ale i z jakiejś tam relacji, no to nie jesteś dla mnie wszystkim, bo dla mnie wszystkim może być tylko Bóg. I total jakby posiadanie jakiejkolwiek przestrzeni to jest tylko Bogu. Każdy inny element, który sobie wyzłocisz i powiesz, że jest dla ciebie wszystkim, albo ty jesteś dla kogoś wszystkim i w to wierzysz, niezachwianie, że to się nigdy nie zmieni, no to może by skończyć się twardym lądowaniem. Można łącznie z tym, że stracić podwozie. Jakby, czyli grunt gdzieś, który się zachwieje pod nogami i można z tej sytuacji nie wylądować. Więc niech ten tydzień będzie takim patrzeniem, no kto jest dla mnie wszystkim i komu ja powiedziałem, czy dałem tą właśnie wolność, że mogę być dla kogoś wszystkim, bo to najczęściej są takie relacje, takie obiekty i takie sytuacje i takie osoby, które my bałwochwalczo wystawiamy na numer jeden i zamiast być dla nas błogosławieństwem, to prędzej czy później stają się dla nas przekleństwem i srogo nas kosztują, łącznie z tym, że będziemy sobie pluć nie tylko w brodę i mówić nienawidzę siebie za to, że komuś tak pozwoliłem, pozwoliłam. A jakaś dobra nowina na ten tydzień to właśnie może sobie usiąść i doświadczyć tego. No rzeczywiście, no ja nie muszę być dla niego wszystkim. Nie muszę być dla niej wszystkim. I świat się nie zawali. To, co mi pomagało w takich trudnych momentach, to właśnie zadanie sobie takie pytanie, no i co, i świat się zawali? No to niech Cię błogosławi na tą niedzielę Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty, a ja idę szukać kół młyńskich. Niech się mieli.